Nadchodzi ciemna burza choroby, która uderzy w świat, plaga, która wstrząśnie całą ludzkością. Drodzy dzieci, te słowa mogą napawać was lękiem, ale to w najtrudniejszych chwilach powinniście szukać schronienia i siły w moim synu i w mojej córce, dziewicy Maryi. Maryja jest głęboko poruszona ostatnimi wydarzeniami i dawne proroctwa wypełniają się na naszych oczach. To kluczowe, abyście zwrócili uwagę na ten przekaz, aby nie żałować w przyszłości. W tym krytycznym momencie daje nam przewodnictwo i siłę do stawienia czoła nadchodzącym wyzwaniom. Proroctwa materializują się w ciągu dni, a my jesteśmy świadkami kluczowych momentów w historii ludzkości. Czy zastanawialiście się nad głębokim, proroczym przesłaniem Ojca Pio dotyczącym 3 dni ciemności? Niektórzy sugerują, że to wydarzenie może nastąpić przed końcem 2024 roku. To objawienie jest niepokojące i pełne boskiego przewodnictwa. Wszyscy jesteśmy razem na tej drodze, a jedność i czujność są teraz fundamentalne. Przeżywamy decydujący moment w historii, kiedy potrzeba jedności nigdy nie była tak wielka. Stoimy na skraju historycznego rozdroża, gdzie siły dobra i zła przygotowują się do epickiego starcia. Proroctwa się wypełniają, przynosząc dni wielkiej ciemności, które wystawią naszą wiarę na próbę. Pilne wezwanie do wszystkich braci i sióstr. Jesteśmy w kluczowych momentach historii. Proroctwa stają się rzeczywistością. Nadchodzą dni wielkiej ciemności, które dotkną wszystkich, dlatego tak ważne jest, abyście byli chronieni przed tym wielkim złem. Maryja Dziewica mówi wam, abyście szukali siły i ochrony w potężnej księdze, którą przygotowaliśmy. Czy jesteście gotowi? Mamy dla was specjalną niespodziankę, Księgę Potężnych Modlitw Maryi Dziewicy. To wyjątkowy skarb, który odmienił życie ludzi na całym świecie, pomagając tysiącom przygotować się na kluczowe chwile z błogosławieństwami naszej ukochanej Maryi. Chcecie umocnić swoją wiarę? Zanurzcie się w najcudowniejszych modlitwach i poczujcie ochronę oraz pokój Dziewicy Maryi. Ta cyfrowa książka to klejnot, który wzbogaci ducha i przygotuje wasze serca. Zdobądźcie ją teraz, klikając w link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierzcie już teraz. Nie zwlekajcie, gdyż liczba kopii jest ograniczona. To wezwanie do duchowego działania i ostrzeżenie przed nadchodzącymi wydarzeniami, które mają głębokie implikacje dla świata. Musimy być gotowi, czujni i pokutować, zanim będzie za późno.
Nadszedł czas, aby przebudzić się i przygotować duchowo na nadchodzące wyzwania. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych chwilach istnieje światło, które nigdy nie gaśnie. Słowa Maryi Dziewicy brzmią z pilnością, zachęcając nas, abyśmy się nie zniechęcali, lecz zawsze byli gotowi, bo sąd przyjdzie nagle i bez ostrzeżenia. To poważne wezwanie do czujności i modlitwy. Obserwujcie niebo, mówi nam, bo gdy słońce, księżyc i gwiazdy zaczną zachowywać się dziwnie, będziemy wiedzieli, że zmiana jest blisko. Zjednoczmy się w modlitwie i czuwaniu, prosząc o skrócenie dni udręki. Słowa Ojca Pio brzmią jak niepokojące ostrzeżenie o stanie świata, wskazując na punkt bez odwrotu, gdzie boska sprawiedliwość nie może być dłużej odkładana. Doradza nam, abyśmy powiadamiali wszystkich o powadze nadchodzących wydarzeń i przygotowywali się na trudne czasy, gromadząc zapasy żywności, gdyż siły natury uwolnią swoją furię. Mimo to zapewnia nas, że nie jesteśmy sami. Bóg będzie z nami, dając znaki i chroniąc wybranych. Niezwykle ważne jest, abyśmy uważnie przestrzegali tych wskazówek i ufali boskiej ochronie. Chociaż nadchodzą ciężkie czasy, miłosierdzie Boga zawsze będzie obecne. Szukajcie ochrony u Najświętszej Matki Maryi. Próba będzie trudna, ale wielu zostanie uratowanych. Świat może być w krytycznym stanie, ale nie jesteśmy bezbronni. Bóg jest z nami, a Jego miłość jest głębsza niż jakiekolwiek zło, z którym możemy się zmierzyć. Zanim pójdziemy dalej, chciałbym was o coś prosić. Jak to zwykle bywa na naszym kanale, prosimy, abyście powiedzieli nam, skąd nas oglądacie. Zawsze to ekscytujące odkrywać, jak daleko docierają nasze filmy i jak łączą serca na całym świecie. Podzielcie się w komentarzach nazwą swojego miasta, kraju lub tego szczególnego zakątka, skąd nas śledzicie. Cudownie jest czuć tę więź i wiedzieć, że jesteśmy razem w tej podróży bez względu na dystans. Jesteśmy niecierpliwi, aby przeczytać wasze wiadomości i dowiedzieć się więcej o was. Utrzymajmy naszą niezłomną wiarę i przygotujmy się na to, co ma nadejść. Stoimy na progu wielkich objawień, z aniołami, którzy trzymają ostre miecze, gotowymi bronić boskiej sprawiedliwości przed niewiernymi. Huragany ognia spadną z nieba, ukazując najwyższą moc Boga nad całą stworzeniem, Lecz ci, którzy będą szukać ochrony u świętej Matki Maryi, zostaną uratowani. Stawiamy czoła trudnej próbie, ale wielu zostanie ocalonych, bo boska miłość jest głębsza, niż możemy pojąć. Ojciec Pio, opiekun wszystkich stworzeń, obiecuje nam znaki ostrzegawcze i radzi, abyśmy nie wychodzili z domu. Nawet aby zająć się zwierzętami, ponieważ katastrofa nie oszczędzi tych, którzy się odważą. Boska ochrona obejmuje wybranych i ich zwierzęta i musimy ufać Bogu jako naszej tarczy przed nadchodzącymi katastrofami. Proroctwo ostrzega nas przed dniami całkowitej ciemności, podczas których świat zostanie pogrążony w mroku na kilka dni. Ta wizja jest przerażająca dla świata sparaliżowanego strachem i rozpaczą. Jednak Ojciec Pio zachęca nas, abyśmy pozostali czujni, inspirując się uczniami w ogrodzie Getsemani, którzy modlili się bez ustanku. Mimo mrocznych proroctw jest światełko w tunelu. Po tych dniach ciemności słońce wzejdzie, przynosząc nowy świt wielkiego pokoju. Nadszedł czas, aby przygotować się duchowo. Proroctwo to wezwanie do nawrócenia, wytrwałej modlitwy i szukania ochrony w łasce Boga. Choć może wydawać się ponure, przynosi nadzieję tym, którzy pozostaną wierni. Trwajmy mocno w naszej wierze, czuwając i wierząc, że boska miłość będzie nas prowadzić. Przeżywamy kluczowy moment, a przesłanie Maryi Dziewicy rozbrzmiewa jako ostrzeżenie o przyszłych wydarzeniach. To pilne i znaczące wezwanie, które może bezpośrednio wpłynąć na naszą przyszłość. Nie możemy odkładać tego momentu, ponieważ konsekwencje mogą być nieodwracalne. Musimy być przygotowani i czujni, ponieważ to, co nadchodzi, może na zawsze zmienić nasze życie. W tych czasach próby jesteśmy wezwani do zasiania ziarna, którego korzenie i kwiaty obiecują uzdrowienie i odkupienie. Maryja, Matka Boga, spogląda na nas z czułością i pragnie, abyśmy nie zapominali o jej matczynej miłości. Każdy ma szansę nawrócić się i odkupić swoje błędy. Wzywa nas do modlitwy, pokuty i miłości, bo czas jest krótki, a żniwa są blisko. Złożoność świata skłania nas do refleksji nad przebaczeniem, które oczyszcza duszę i przynosi pokój sercu. Powinniśmy pielęgnować lilię czystości i przebaczenia w naszych sercach, odnajdując w nich odnowienie i spokój, którego tak bardzo pragniemy.
Maryja Dziewica zachęca nas do dążenia do niepokalanego serca, które przebacza i szuka czystości we wszystkich działaniach i myślach. W obliczu trudności i zagrożeń Maryja oferuje nam swoją matczyną ochronę i pełne miłości przewodnictwo. Jej przykład czystości, pokory i całkowitego oddania się woli Boga inspiruje nas do odważnego podążania naprzód z zaufaniem, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami. Niech Najświętsza Maryja Panna umocni naszą wiarę i pomoże nam pokonać każdą przeciwność, która pojawi się na naszej drodze. Niech poczujemy jej bliskość, troskę i matczyną miłość w każdym kroku, jaki stawiamy, a jej wstawiennictwo niech prowadzi nas zawsze do pokoju i łaski Bożej. Niech pokój i światło Maryi towarzyszą nam, prowadząc ku przyszłości pełnej nadziei i błogosławieństw. Jezus Chrystus kieruje do nas poważne ostrzeżenia o duchowej ślepocie, która przyćmiewa nasze postrzeganie rzeczywistości poza tym, co materialne, oraz o niezdolności do dostrzegania głębszego sensu życia. Jest to czas kluczowy i decydujący dla ludzkości, moment bez precedensu w historii. Wielu mówi, że mnie zna, ale nie idzie za moimi naukami. Inni twierdzą, że są moimi naśladowcami, ale używają słów jak oręża, by ranić swoich braci. Są też tacy, którzy zapewniają, że mnie znają, lecz ignorują moje słowa zapisane w świętych pismach. Wielu grzeszy nieustannie, ponownie krzyżując mnie. Ostrzegałem przed tym i teraz to się dzieje. Jestem pozbawiany tego, co do mnie należy, a oddawany synowi zatracenia. Profanowane jest moje ciało, zbezczeszczane to, co święte, a wielkie herezje są szerzone w świetle dnia. Jest to pilne wezwanie do wszystkich braci, gdyż żyjemy w kluczowych momentach historii. Nadchodzą dni wielkich ciemności, które dotkną wszystkich, dlatego tak ważne jest, by chronić się przed zbliżającym się złem. Maryja Dziewica instruuje nas, abyśmy się wzmacniali i chronili. Nasz Pan objawił poważne grzechy, które dotykają ludzkości, zniekształcając Jego słowo. Szatan działa podstępnie, manipulując umysłami i sercami, by oddalić je od prawdy. W tej kluczowej chwili nie zaniedbujcie praktyk duchowych, które wzmacniają naszą więź z boskością i chronią przed atakami zła. Wilki w owczych skórach są gotowe do ataku na tych, którzy są nieświadomi. Ludzkość stanie w obliczu ciężkich prób, w tym chorób, trzęsień ziemi i innych katastrof naturalnych. To moment, by się nawrócić i szukać odkupienia, zanim będzie za późno.
Przygotujcie się duchowo na to, co ma nadejść, podążając za wskazówkami Maryi Dziewicy. Zanieczyszczenie żywności jest poważnym problemem. Błogosławcie wszystko, co spożywacie i działajcie z mądrością i roztropnością. Bądźcie gotowi stawić czoła wyzwaniom, trwając mocno w wierze i oddaniu naszej Pani. Stajemy w obliczu wielkich prób, zarówno tych, które już przeżyliśmy, jak i tych, które dopiero nadejdą. Jesteśmy kuszeni, by zboczyć z właściwej ścieżki, dlatego czas być czujnym, bo sępy są w gotowości, aby nas zranić i podzielić. Nie rezygnujcie z osobistej modlitwy, ani nie przestawajcie praktykować dzieł miłosierdzia. Moment, by stanąć przed Bogiem, nadchodzi. Szatan przenika do naszych umysłów ze swoim złowrogim planem, a głód nadchodzi szybko. Musimy nawrócić się teraz, zanim będzie za późno. To czas, by całkowicie oddać nasze serca Bogu, dążąc do doskonałości i świętości. Módlmy się za tych, którzy staną w obliczu wielkich katastrof i za pokój we wszystkich narodach. Podążajmy za naukami Pana, aby stawić czoła nadchodzącym przeciwnościom. Światło Maryi przypomina nam o znaczeniu utrzymania wiary, zwłaszcza w nadchodzących chwilach próby. Powinniśmy zapieczętować nasze domy zgodnie z instrukcjami Pana i wzywać ochrony świętego Michała Archanioła. Nawrócenie jest kluczowe w tym krytycznym momencie, aby Duch Święty bronił nas w bitwach i prowadził do zbawienia pośród burz życia. Kochani, w chwilach trudności ludzkość staje w obliczu przeciwności i niepewności. Jak matka troszczy się o swoje dzieci, tak i ja wyciągam swoje kochające ręce, aby was prowadzić i chronić. Dziś przynoszę wam szczególny dar natury, który może przynieść pocieszenie i wsparcie w trudnych czasach. Przyjmijcie tę błogosławioną roślinę, która posiada potężne właściwości lecznicze i ochronne. Z pokorą i wiarą szukajcie jej pomocy i przewodnictwa na naszej życiowej ścieżce. Ten przekaz od Maryi Dziewicy to nie tylko zwykła roślina, ale święty dar natury, symbol odporności i odnowy. Niech jej liście niosą życie, dając niewyczerpane źródło siły i pożywienia dla każdego kroku waszej drogi. Pamiętajcie, drodzy, że nawet w najciemniejszych chwilach światło nadziei nigdy nie gaśnie. Utrzymujcie wiarę żywą w waszych sercach, wiedząc, że jestem przy was, prowadząc was z miłością i czułością jako matka wszystkich. Przybywam z sercem pełnym miłości i współczucia na nadchodzące trudne czasy. Szczerze pragnę, aby każdy z was znalazł pocieszenie i ochronę.
Wiem, że wyzwania, z którymi się mierzymy, są ogromne i mogą przynieść strach i niepewność. Potężna poranna modlitwa jest duchową bronią, która da wam siłę, pokój i boską ochronę. Odmawiając różaniec, zbliżacie się do mojego Syna Jezusa i mocy świętego różańca. W czasach próby będzie On światłem, które poprowadzi wasze kroki i ochroni wasze dusze. Gorliwa modlitwa różańcowa przyniesie błogosławieństwa i ochronę nie tylko wam, ale także wszystkim tym, za których się modlicie. Zjednoczcie się w modlitwie, kochane dzieci, i ufajcie boskiemu miłosierdziu. Codziennie sięgajcie po święty różaniec, powierzcie Bogu swoje lęki i troski, a pod moim matczynym płaszczem zawsze znajdziecie schronienie i ochronę. Nadchodzące czasy przyniosą wyzwania, które wpłyną na wasze życie i wystawią waszą wiarę na próbę. Ale chcę wam przypomnieć, że nigdy nie jesteście sami. Jestem z wami, prowadząc i chroniąc was moim matczynym płaszczem. Święty Różaniec to cenny dar, który wam dałam, łańcuch łaski, który łączy niebo i ziemię, most między waszymi sercami a sercem mojego Syna Jezusa. Każda modlitwa jest jak róża ofiarowana, a każde rozważane misterium jest źródłem światła. Modlitwa różańcowa nie tylko przybliża nas do Jezusa, ale również daje nam siłę w obliczu wszelkich trudności, jakie możemy napotkać. Różaniec to dar od Matki, łączący niebo z ziemią, pozwalający nam odnaleźć spokój, nadzieję i miłość, nawet w najciemniejszych chwilach. Każde Zdrowaś Maryjo jest jak kwiat ofiarowany z miłością, a każdy rozważany tajemnica niesie światło, które rozprasza mroki tego świata. Drodzy dzieci, wzywam was do codziennej modlitwy różańcowej. To modlitwa, która daje siłę, uzdrowienie i ochronę. W chwilach pokus, zwątpienia czy lęku trwajcie w modlitwie. Wiedzcie, że poprzez różaniec zyskujecie ochronę i błogosławieństwo, które nie tylko was otacza, ale także chroni tych, za których się modlicie. Przygotowujcie się duchowo na nadchodzące wyzwania. Wiedzcie, że te trudne czasy mogą przynieść próby, które wstrząsną waszą wiarą. Ale pamiętajcie, że nie jesteście sami. Ja jestem z wami, okrywam was moim płaszczem matczynej miłości i chronię przed niebezpieczeństwami. Moim pragnieniem jest, abyście odnaleźli pocieszenie i wsparcie w codziennej modlitwie, abyście byli silni w wierze i z nadzieją patrzyli na przyszłość. Nadchodzą dni trudne i pełne wyzwań, a wasza wiara będzie wielokrotnie wystawiona na próbę. Pamiętajcie jednak, że modlitwa jest potężną bronią, która daje pokój sercu i chroni przed złem.
Codzienna modlitwa różańcowa będzie waszym przewodnikiem, który pomoże wam przetrwać najtrudniejsze chwile i wzmocni wasze więzi z Jezusem i mną. Nie lękajcie się, bo ja zawsze jestem przy was, gotowa wysłuchać waszych modlitw i wstawiać się za wami u mojego Syna. Przez różaniec znajdziecie drogę do pokoju, a nawet w najburzliwszych momentach życia możecie być pewni, że moja matczyna miłość was nie opuści. Trwajcie w modlitwie, zaufajcie Bogu, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci, a razem przetrwamy każdą trudność i pokonamy każdą przeciwność. Wzywam w